Z Widzewem padła bramka dla gości. Po akcji siadaczki, podaniu Koniarka, strzelił ją Wyciszkiewicz, pokonując debiutującego w bramce Katowiczan Mariusza Luncika. jeden do zera ten wynik ustawił grę w dalszej części spotkania. To miał być mecz kolejki i rzeczywiście spotkanie było niezwykle emocjonujące, w miarę wyrównane w pierwszej części spotkania. Oto sytuacja, po której katowiczanie już radośnie unosili do góry ręce, sądząc, że padła bramka. Arbiter Ryszard Wójcik był innego zdania. Drużyna Katowic zdobyła wyrównanie po strzale z woleja Kazimierza Węgrzyna. Wcześniej zagrywał Świerczewski, podawał głową Strojek. Ale zaraz po rozpoczęciu, po utracie tej bramki gry przez piłkarzy Widzewa, zdobyli oni ponownie prowadzenie. Akcja lewą stroną Szarpaka, zagranie do Andrzeja Michalczuka i ten mimo asysty Krzysztofa Maciejewskiego zdobywa drugą bramkę. Tuż przed zakończeniem pierwszej części spotkania katowiczanie mieli dogodną sytuację. Adam Kucz pędził w kierunku pola karnego i katowiczanie uważają, że Wyciszkiewicz faulował małego katowiczanina. Arbiter nie przyznał jednak jedenastki. W drugiej części spotkania panował na boisku łódzki Widzew, który zdobył dalsze bramki. Wyciszkiewicz strzelił głową na trzy jeden, a następnie w sytuacji sam na sam z bramkarzem Luncikiem doskonale spisał się najlepszy ligowy strzelec Marek Koniarek, który zdobył dwunastą bramkę w tym sezonie. Tak więc Widzew odniósł efektowne i wysokie zwycięstwo cztery do jednego, a Zbigniew Wyciszkiewicz po raz pierwszy w swojej karierze pierwszoligowej strzelił w jednym meczu dwie bramki.